Pragnę Wam powiedzieć, jaka jest wizja, misja, wartości oraz programy edukacji finansowej Crown. Jest to bardzo ważne, dlatego że komunikujemy w ten sposób osobom, które poznają naszą organizację oraz osobom, które pracują, współpracują z naszą organizacją, co pragniemy zobaczyć w przyszłości. To jest właśnie nasza wizja. A co chcemy zobaczyć, to jednostki oraz całe społeczeństwo w odpowiedzialny sposób zarządzające zasobami i swoim potencjałem zgodnie z Bożymi zasadami. Naszą misją jest to, co chcemy, jak chcemy to zrealizować. Chcemy zapewnić ludziom możliwość poznania, zastosowania, nauczania Bożych zasad zarządzania talentami, finansami oraz karierą. Jest to istotne, dlatego że człowiek nie ma tylko obszaru finansowego, którym zarządza, ale są i inne obszary, które wspomniałem, ale to nie jest wszystko. Mamy także 7 wartości, które nam przyświeca, które stanowią najważniejszą część tej organizacji. One dają fundament do współpracy pomiędzy osobami reprezentującymi katolików, jak i protestantów. Chrystus jest w centrum oraz Pismo Święte jest podstawą. To jest fundamentem wszystkiego, co staramy się robić. To jest w samym centrum. Natomiast wartości, o których chcę wspomnieć, dotyczą tego fundamentu w szerszym aspekcie, ale jest on tak samo bardzo ważny. Własność, czyli uznanie Pana Boga właścicielem wszystkiego, a my przyjmujemy rolę odpowiedzialnego zarządcy. Jest to pierwsza, najważniejsza wartość, która jest wpisana w tą organizację. Drugą rzecz jest to jedność, czyli oparta o szacunek współpraca między wyznaniami, między osobami reprezentującymi grupę katolików oraz protestantów. Kolejną wartością jest modlitwa. My modlimy się o potrzeby swoje oraz innych osób, które są w naszym obszarze wpływu, które są uczestnikami naszych kursów finansowych, czy też są uczestnikami innych spotkań. Spójność jest to rzecz, która jest bardzo istotna, dlatego że postępowanie, jak i nauczanie powinno być zgodne z tym, w jaki sposób my to realizujemy. Bardzo często dla osób, które widzą, że nauczanie jest zupełnie czymś innym niż postępowanie, widzą sprzeczność, widzą dysonans i to w ogóle ich nie przyciąga. Naszą wartością jest, by reprezentować w tym, w jaki sposób działamy oraz nauczamy, żeby to właśnie było spójne.
Kolejną wartością jest pomnażanie. Jest to biblijna zasada reprezentowana między innymi w przypowieści o talentach. Dlatego, że Jezus, przekazując odpowiednią ilość pieniędzy w formie talentów trzem różnym osobom, oczekiwał od nich tego, że nie zakopią ten talent w ziemi i później odkopią w momencie, jeżeli będą mieli spotkanie z nim, ale oni będą wykorzystywali to, co otrzymają i będą pomnażali dla Jego chwały. Mamy takie poczucie, że nie tylko zasoby pragniemy pomnażać, ale przede wszystkim odpowiedzialnych zarządców. Kolejną rzeczą i wartością, którą wszyscy dzielimy, jest hojność. Przyjmowanie oraz dawanie z właściwą postawą. Jest to tak ważne, abyśmy byli tymi, przez których przepływa błogosławieństwo. W Izraelu są dwa jeziora. Jedno jest na północ, jezioro Galilejskie oraz jezioro Martwe. Różnią się one tylko tym, że woda, która wpływa do jeziora Galilejskiego, przepływa przez to jezioro. Jest ono pełne życia, ryb i innych stworzeń. Ale woda, która z jeziora Galilejskiego spływa na południe i wpływa do jeziora Martwego, nazywanego także Morzem Martwym, jest całkowicie pozbawione życia, bo ta woda nie przepływa, nie oddaje tego, co otrzymała. Dlatego jest martwa. Ta zasada jest bardzo istotna, bo my potrzebujemy być wykorzystywani przez Boga, aby przyjmować oraz dawać i błogosławić, ale z właściwą postawą. Dlatego, że serce jest bardzo, bardzo istotne. I chcę powiedzieć teraz z całą stanowczością, że edukacja finansowa Crown nie uczy tylko gospodarowania, zarządzania zasobami i talentami, lecz przede wszystkim stara się dotykać serca. Bo jeżeli tylko ktoś nauczy się, jak lepiej gospodarować, a nie zmieni serca, to nie zmieni swojej postawy. Będzie cały czas albo chciwy, albo się bał. A nie przyjmie tego, co ma i nie zrozumie, że jest to wyłącznie narzędzie, żeby realizować dużo większe cele. Kolejną ważną rzeczą, która w tym roku miała dla nas ogromne znaczenie, to jest innowacyjność, otwartość i elastyczność na zmiany w działaniu. Objawem tej wartości jest właśnie to wydarzenie dzisiaj online, które nagraliśmy i chcemy z tym przesłaniem dalej docierać poza granice Polski do Polaków, którzy są rozproszeni w Europie oraz na całym świecie.